Jeśli twoje dochody są powyżej jakiegoś poziomu, to ty tego mieszkania nie odziedziczysz. Do tej pory mieszkania komunalne były dziedziczone. Pewnie wiecie o tym, tak? Jeśli jesteście zameldowani, mieszkacie z kimś, kto ma mieszkanie komunalne, to automatycznie po zejściu z tego świata tej osoby, wy jako spadkobierca to mieszkanie komunalne dziedziczycie. Ale pan minister rozwoju i technologii Tomasz Lewandowski, co to ma wspólnego z technologią, to nie wiem, stwierdził, że nie może być tak, że jeśli jesteś osobą dobrze zarabiającą, to będziesz dziedziczył komunalne mieszkanie. Dlatego, że komunalne mieszkania z idei założenia są dla ludzi najbiedniejszych. Więc teraz ma być wprowadzona zmiana, która sprawia, że jeśli twoje dochody są powyżej jakiegoś poziomu, to ty tego mieszkania nie odziedziczysz. Pomimo że twój bliski mieszkał w tym mieszkaniu, a ty byłeś tam zameldowany albo nawet z nim mieszkałeś, tak? Ale jeśli zarabiasz na tyle dobrze, to idź, że se kup mieszkanie. Napędzaj gospodarkę. Jeśli wy tego mieszkania nie wykupiliście, to z jakiej paki mielibyście je dziedziczyć z całym szacunkiem? No jakby idea jest taka, że to są mieszkania właśnie dla najbiedniejszych, a jeśli was stać, to kupcie sobie mieszkanie. Czemu macie je dziedziczyć? No jasna cholera.